ale też w imieniu całej rodziny. Wiemy z wiadomości, które dostaliśmy w ostatnich dniach, że bardzo wielu z Państwa jest tutaj dla nas, jako dla rodziny, jako dla ludzi, którzy stracili matkę, babcię, teściową. Ale wiem też, że wielu z Państwa zgromadzonych tutaj w kościele jest tutaj nie dla nas, ale dla Bibi. Jest rodzina, są przyjaciele Bibi, są różni ludzie, którzy po prostu zawsze dobrze jej życzyli. I widzę wśród Państwa wielu pracowników, zarówno obecnych, jak i dawnych, a którym po dziś dzień bardzo wiele zawdzięczamy. Wiem, że są wśród Państwa pracownicy pałacu, mleczarni, gospodarstwa, stawów rybnych, sali weselnej, pokojów i restauracji. Przedstawiciele władz i instytucji państwowych, z którymi Bibi przez długie lata współpracowała dla dobra Korczewa. I jest tu straż pożarna, której jako rodzina jesteśmy dozgonnie wdzięczni za uratowanie pałacu przed całkowitym zniszczeniem. Obecność sztandarów straży, której zawdzięczamy tak wiele, to prawdziwy zaszczyt. Jest wśród Państwa też kilka osób, którym jako rodzina chcielibyśmy szczególnie podziękować. Jest to pani Teresa Król i Monika Wysocka-Gregorczuk, które towarzyszyły Bibi na co dzień od samego początku. Jest to Monika Kowalczyk, która była dla Bibi w jej ostatnich latach i miesiącach prawdziwą podporą. I jest to Hania Wiśniewska, której szczera przyjaźń dla Bibi była dla niej otuchą. I tym, co stojąc tu przed Państwem porusza mnie najbardziej, jest żywy dowód tego, dla jak wielu osób i na jak wiele różnych sposobów Bibi była ważna. Bo są osoby, które tak głęboko puszczają korzenie, że nie sposób wyobrazić je sobie gdzie indziej. I nie sposób wyobrazić sobie miejsca, gdzie były, bez nich.
Właśnie w ten sposób Bibi wrosła w Korczew 35 lat temu. Korczew bez Bibi jest miejscem, którego nie znam, które wszyscy musimy sobie jeszcze wyobrazić. Śmierć Bibi w wieku 39 lat, po przebyciu długiego, pełnego życia, to nasza strata, nie jej. Straciliśmy osobę o niezwykłej sile, woli i determinacji, która swoją stałą obecnością zapewniała ciepłe poczucie, że wszystko jest na swoim miejscu. To strata mojej cioci Hely, która była z nią w ostatnich minutach i której przyjazdu zawsze wyczekiwała. To strata mojego taty, z którego Bibi była niesłychanie dumna. To strata mojego wujka Dominika, który był dla Bibi codziennym towarzyszem. To strata też mojej mamy, która poświęciła ostatnie miesiące na to, by być z Bibi i której dobroć Bibi dostrzegała. To strata nasza, wnuków. I patrząc po tym kościele, widzę, że to była też strata bardzo wielu innych osób. Jest to jednak strata tylko dlatego, że Bibi tak wiele nam dała. Ostatnio ktoś mi powiedział, że gdy odchodzą bliscy, nawet jeżeli spodziewamy się, że ta godzina nadchodzi, to po ich odejściu zostają pewne obrazy, urywki wspomnień, często przekłamane przez pamięć. W moim umyśle pozostaje następujący obraz. Bibi siedzi w swoim fotelu w salonie naszego domu w Korczewie i haftuje. Nogi ma na pufie obitym jej haftem. Obok niej, na czerwonym stoliku, który zaprojektował mój dziadek, jej mąż Rodney, stoi kieliszek i otwarta butelka bułgarskiej kadarki. Obok leży książka ze wzornikiem, a pod stolikiem leży kot.
Dziś po raz ostatni pożegnamy się z nim. Zostaną podobne wspomnienia. Moje i Państwa. Dziękuję bardzo.